Szanowni Państwo, żar się leje z nieba, ja tutaj przycupnąłem w cieniu. Zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka naszego vloga. Tym razem będzie o miejscach szczególnych, zwłaszcza w dni upalne, to znaczy o miejscach chłodu. To ogólnomiejska inicjatywa, która również jest realizowana w Rembertowie i mam nadzieję, że Państwu się spodoba rozwiązanie, jakie zaproponujemy. Zapraszam. Szanowni Państwo, Warszawa, starając się przeciwdziałać zmianom klimatycznym, jak i fali upałów, która jest z tym związana, wprowadza wiele, wiele zmian w swoich funkcjonowaniu. Jednym z takich pomysłów jest tworzenie miejsc chłodu. Od dawna, od zeszłego roku przynajmniej, w dzielnicach są wprowadzane takie miejsca. Zazwyczaj są to hole ratuszy lub miejsca w bibliotekach, które mają spełniać taką rolę. A ta rola polega na dosyć prostym działaniu, to znaczy wyznaczamy miejsce, w którym obniżamy temperaturę i co za tym idzie, oznaczamy to oczywiście też specjalną naklejką. Jest też dostępna w internecie mapa takich miejsc chłodu, które się znajdują w całej Warszawie. Chodzi o to, żeby to było miejsce po prostu, w którym można zaczerpnąć oddechu i chwili wytchnienia w czasie upałów. Zapraszane są głównie, skierowane jest to głównie oczywiście do osób szczególnie źle znoszących takie trudne warunki klimatyczne, czyli nie wiem, do małych dzieci, osób opiekujących się dziećmi czy seniorów. Chcemy, żeby to były miejsca przyjazne, w których można usiąść, ochłodzić się, nabrać oddechu na dalszy spacer. I to miejsce, do którego Was dzisiaj zaprosiłem, jest nowością na naszej mapie miejsc chłodu. Nie wiem, czy Państwo poznajecie, ale jesteśmy w budynku studni oligoceńskiej, który ze względu na to, że jest bardzo przeszklony, dosyć łatwo się nagrzewał. Postanowiliśmy razem z naszym dzielnicowym Wydziałem Ochrony Środowiska przekształcić to miejsce właśnie w takie miejsce chłodu. Zawieszone są specjalne klimatyzatory, które są odporne na działanie wilgoci, więc będą działać w sposób bezawaryjny. I dodatkowym walorem tego miejsca jest właśnie to, że można się też napić wody, więc wydaje nam się, że to jest miejsce wręcz stworzone do tego, żeby spełniać warunki miejsca chłodu. Na dworze, tak jak wspominałem, trawi nas upał. Zapraszam do oligocenki, usiądziecie Państwo w chłodzie, nawilżycie się szklaneczką czystej wody oligoceńskiej, a przede wszystkim znajdziecie też chwilę oddechu w chłodnym wnętrzu. Być może nawet to będzie miejsce, popularne miejsce spotkań w czasie upałów. Do zobaczenia przy szklaneczce schłodzonej wody.